Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku openingów magazynów LEGO. Dzisiaj mam dla Was trzy gazetki z kategorii Friends, Disney Księżniczka, no i jeszcze jeden y, z Friendsów, numer szósty, szósty i siódmy. Zobaczymy, co jest zatem w środku. Lecimy zatem po kolei. We Friendsach z numeru szóstego, który kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, dostaniemy takiego lwa morskiego w szałasie na kolorowej wyspie. Friendsy to jest oczywiście bardzo fajny sposób na zdobycie mnóstwa zwierzaków. Jeśli ktoś buduje swoje takie domowe zoo z Lego, no to jest naprawdę dobra okazja, bo tutaj znajdzie świetne klocki, które na pewno się przydadzą. I jeszcze takie morskie klimaty. Jest jakaś palemka, no i oczywiście ten nasz lew morski. Całkiem dużo klocków. Zobaczmy, co znajdziemy w numerze. Oczywiście poza łamigłówkami, kolorowankami, komiksami. Interesuje mnie jedna rzecz. Yy... O, wasze, wasze prace. Tu warto naprawdę wysyłać i zdobywać nagrody. A na końcu mamy muszelkowy wachlarz, czyli taka wycinanka. To są zawsze fajne rzeczy na końcu we Friendsach. Z kolei w magazynie Disney Księżniczka numer szósty dwa tysiące dwudziesty, który kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli dwa złote drożej niż Friendsy, dostajemy bryczek i pani Imbryk na ruchomych talerzach. Taki oto disneyowski mini zestawik. Świetne są te oczywiście filiżaneczki. I właściwie tylko dla nich można by było ten zestaw kupić, no bo inne klocki są raczej takie standardowe. Zobaczmy jeszcze, co w samym numerze. No tutaj również mnóstwo komiksów. Jest fajny plakat w klimacie Disneya. Mm, może zobaczymy jeszcze sobie, co w następnym numerze. Mm, będzie to oto Vaiana z bębenkiem. No mi akurat mniej takie <laughs> minifigurki się podobają, no bo bardziej oczywiście dla klocków, ale dla wszystkich tych, którzy lubią tą serię, no to na pewno będzie nie lada atrakcja. Na koniec jeszcze został nam numer siódmy, który kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, oczywiście Lego Friends. I w środku mamy czary mary <laughs> naszego królika z kapelusza. Na pewno ta książka jest świetnym dodatkiem. I oczywiście królik i kapelusz. Zobaczmy jeszcze sam magazyn, czy coś ciekawego się tutaj znajduje.
Są y, dwa plakaty w środku, całkiem spoko. I zapowiedź kolejnego numeru, który ukaże się dziesiątego listopada, Słodziutki żółw w oazie w dżungli z wodospadem. No, rewelacja, ten sam żółw. Tak jak mówiłem, naprawdę możemy skompletować sobie bardzo dużo zwierzaków, y, kupując te magazyny, także ja gorąco polecam. Zostawcie łapkę w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie ten kanał i napiszcie jakiś ciekawy komentarz. Dzięki za dzisiaj, cześć!